Grudzień to
czas świątecznych przygotowań.
Pokażemy, jak urządzić święta.
Łatwo, przyjemnie. Ważne, żeby to robić sercem.
Nowy odcinek. Patent na święta. W piątek o 20:50 w TVN Style.
Sponsorem programu jest producent produktów do pielęgnacji włosów Schwarzkopf Gliss.
Sponsorem programu jest producent kapsułek do zmywarki Somat Excellence.
Sponsorem programu jest producent produktów do prania Persil oraz płynów do płukania Silan.
Podopieczni Fundacji TVN, ci młodsi i ci starsi, zawsze mogą liczyć na pomoc. Bądźmy razem. Pomaganie jest ważne. Pomagam 73 56. Możesz wspomóc nas telefonicznie blikiem lub w systemie T-Pay.
Pandora.
Gelwe. Zawsze wychodzi.
Mój dziadek pije kawę zbożową od dziecka.
To już ponad 53 lata.
No i zobacz, jak super wygląda. Babcia trenuje go od rana. Bułki, spacery, naprawy i te sprawy.
Za to ją kocham.
Gotowanie staje się łatwiejsze z papierem do pieczenia Jana Niezbędnego. Pocięty na praktyczne arkusze pomaga przygotować pyszne świąteczne wypieki bez przywierania. Jan Niezbędny. Żyj wygodniej.
Dallmayr to nie po prostu kawa. Tworzymy dzieło sztuki z pasją, zaangażowaniem i miłością do każdego szczegółu. Tworzymy kawę wyjątkową. Wczoraj, jutro i dziś. Dallmayr. Codziennie wyjątkowy.
Wracamy już za chwilę.
20 sekund!
Natychmiast potrzebuję czegoś na ból głowy.
Weź to, Paramig Fast. Szybkość to jego drugie imię.
Mikrogranulki Paramig Fast rozpuszczają się już na języku, dzięki czemu działają szybciej niż tabletki.
Paramig Fast szybciej niż tabletki?
I to bez popijania. 3, 2, 1.
To jest lek. Dla bezpieczeństwa stosuj go zgodnie z ulotką dołączoną do opakowania i tylko wtedy, gdy jest to konieczne. W przypadku wątpliwości skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą. Paramig Fast. Od dziś na językach całej Polski.
Sponsorem programu jest promotor leku na sen. Melatonina Lekam. Na program zaprasza sponsor, producent tradycyjnego majonezu kieleckiego.
Na program zaprasza jego sponsor bank BNP Paribas, partner festiwalu BNP Paribas Warsaw Serial Con.
Dziękuję za uwagę.